Witam na moim kanale. Dziś zapraszam Was do uszycia podstawowej, luźnej koszulki. Koszulka będzie pod szyją wykończona ściągaczem, a rękawki i dół bluzki będą podwinięte i przeszyte. Jako wykrój wykorzystam szablon na bluzkę podstawową. Najważniejszy jest dla mnie szablon tyłu, z którego wykroję obie części koszulki, a następnie pogłębię podkrój pach i szyi w przodzie. Na szablonie rękawa zaznaczam długość rękawka z uwzględnieniem zapasu na szew i podwinięcie. Szablon składam do zaznaczonej długości, prostopadle do nitki prostej rękawa. Robię to tak, aby nie musieć niczego odcinać z mojej formy. Żeby przed skrojeniem spasować wzór, przy składaniu spinam ze sobą krańce materiału wzdłuż paseczków. Do dwóch złożonych warstw przypinam szablon tyłu bluzki. Linia środka przebiega wzdłuż złożonej na pół dzianiny. Równocześnie wycinam obie części bluzki.
Odpinam szablon i tył koszulki, a w przodzie pogłębiam podkroje zgodnie z szablonem przodu. Teraz pora na wycięcie rękawków. I znowu pospinałam ze sobą paski, tak aby mieć idealnie spasowany wzór. I wycinam obydwa rękawki naraz na złożonym materiale. Spinam boki wykrojonych elementów, a następnie zszywam je na overlocku. Wyciągam szpilki przed nożem maszyny i ciągle pilnuję spasowania pasków. Wywracam rękawki i wpinam je do koszulki prawą stroną do prawej. Pilnuję, aby brzegi rękawków oraz brzegi podkroju pach były ze sobą idealnie spasowane, tak żeby nic nie wystawało. Przy wpinaniu główkę rękawka wdaję do podkroju pachy. Dzięki temu będzie się ładnie układał. Zszywam taką samą szerokością ściegu jak boki i ramiona koszulki. W następnym kroku zabieram się do wykończenia podkroju szyi ściągaczem. Najpierw wyrównuję podkrój i mierzę jego obwód. Najlepiej mierzy mi się na koszulce złożonej ramionami do siebie.
Z dzianiny ściągaczowej wycinam pasek o dwukrotnej wysokości planowanej plisy plus zapas na szew. Aby plisa się dobrze układała, powinna być krótsza niż obwód podkroju szyi. U mnie najczęściej sprawdza się skrócenie o około 30%. Dodaję 1 cm na szew i wycinam plisę o wyliczonej długości. Zszytą plisę składam na pół z wysokości, a długość dzielę na 4 równe odcinki. Odmierzone odcinki zaznaczam szpilkami. Na 4 równe części dzielę też podkrój szyi. Składam koszulkę ramionami do siebie i zaznaczam szpilkami punkty wzdłuż linii środka przodu i tyłu. Dwa pozostałe punkty wyznaczam, składając jeszcze raz koszulkę na pół środkami do siebie. Tym samym ostatnie punkty będą na przeciwległym krańcu złożenia. I te punkty będą nieco poniżej szycia ramion. Przypinam ściągacz do bluzki, tak aby wyznaczone punkty stykały się ze sobą.
Dzięki temu plisa będzie tak samo naciągnięta na całym obwodzie. Po prostu wszywając, będę naciągać plisę od szpilki do szpilki. Ustawiam overlock na możliwie najwęższy szew. A wszywając pilnuję, aby brzegi elementów były równo połączone. Chodzi o to, aby na całej długości mieć taką samą wysokość ściągacza. Po skończonym szyciu wciągam łańcuszek pomiędzy nitki chwytacza. To zabezpieczy szew przed pruciem. I tak samo robię z łańcuszkiem po zszyciu pozostałych elementów. Ok, i to wszystko na dziś. W następnym odcinku pokażę Wam, jak wykończyć rękawki i dół bluzki. A tymczasem zasubskrybujcie mój kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. I koniecznie dajcie łapkę w górę. Cześć!